Siema wszystkim. Dzisiaj mamy Renault Trafic z 2019 roku. Auto dostawcze, trzyosobowe. I jest problem taki, że miarka tutaj, wskaźnik od paliwa po zatankowaniu nie idzie do góry. Ten sam przypadek co w Renault Masterze. Zawiesza się pływak. Czy tam wskazówka po prostu tutaj na liczniku. I wystarczy wyjąć po prostu jeden bezpiecznik na chwilę i włożyć z powrotem. Zaraz Wam to pokażę. Tutaj jest skrzynka bezpieczników. Wyjmujemy szufladkę. No, jakby ktoś szukał w Renault Trafiku bezpiecznika, to tutaj macie przy tych stycznikach macie dwa rzędy. I to jest ten bezpiecznik w pierwszym tutaj rzędzie. 5-amperowy ten w pozycji drugiej od dołu licząc. Teraz Wam pokażę, jak przekręcę stacyjkę i mamy zbiornik paliwa pełny. Więc dużej filozofii tutaj nie ma. Wystarczy wyjąć bezpiecznik, włożyć go z powrotem. Zaraz Wam pokażę jeszcze. Ja biorę szczypce. Wyjmuję. Wkładam ponownie. Wskazówka trochę drga i podnosi się sama do góry. No i problem rozwiązany, nie? No. Na razie to tyle w tym filmie. Jak komuś się podobało, zostawcie subskrypcję, lajka, komentarz i widzimy się w następnych filmach. Cześć.